Siemka ludziska, ja jestem Harry, pykamy sobie w Mount & Blade Ogniem i mieczem. W poprzednim odcinku trochę powojowaliśmy i tutaj mamy oblężenie tego zamku, tak? Pytanie brzmi, czy tutaj ktoś walczy, nie? Okej, walczymy z nimi. Argun Baj. Okej, ech panie, twe imię sławnym się staje wśród moich sojuszników, a co więcej Jin Bai, z którym w sporze jestem, do dziś rany leczy po waszym spotkaniu. Możesz walczyć, lecz wielu z twoich ludzi zginie, a ty poniesiesz klęskę. Poddaj się, nie przelewajmy krwi na próżno. Będziemy walczyć do ostatniego, do końca. Rozkaż wojsku zaatakować. Tak. Dobra. Ej, okej. Dobra. Okej. Rozkaz. Dobra. A Mehmed Gerej sam poleciał, dobra. Atakować. Atakować. Dobra, lecimy, bo to nie ma co. Tam ci pojechali. Okej. Tutaj już ten ci... Aha, nie tu. Dobra. W różne strony wszyscy pojechali. Tam niech walczą. Ja wolę mieć kontrolę nad konnymi. Szybko poszło, Mehmed Gerej. Ty. Dobra, oni już uciekają, ty. Okej, czemu się zatrzymałem? Dobra. Dobra. Tutaj też już sorki, nie chciałem. Tam już gdzieś lecą za jednym. Tam gdzieś lecą, tam gdzieś lecą. A wy co robicie, strzelcy? Walczyć, strzelacie sobie do celu? Musicie kogoś celnąć. Ilu zabiliście? Dobra. Tam walczą, tutaj też. Dlaczego mój koń jest taki wolny, co?
No aha. Ale no co, no nie umiesz machać, to uciekasz i strzelasz? No ja nie rozumiem tego, patrz, no jeszcze ci się wpierdzieli, no. Dobra. Nie muszę kupić lepszego konia, ludzie, bo to... No i chuj! Dobra, masz. Cały rozpęd pozwól się jebać. Okej. No dobra. Dzięki. Dzięki za wsparcie, ludzie. Ja sobie pobiegnę. Aha, a ja walczę z tamtymi, a tutaj się tylko nie za jednym, ja? No na chuj mi przed ryj śmieciu wjeżdżasz. Kurwa. Pozabijajcie ich tam. Okej. Dobra, no przed kulą się nie uratuje. Dobra. Teraz się żyje. No to trzeba jakoś taktycznie. O. Tych łuczników trzeba na początek. Dobra. Koniu. Won jak najdalej mnie. Czemu wy wszyscy jak najbliżej mnie musicie jeździć, no? No pojebani wszyscy jacyś. Wszyscy jak najbliżej mnie, no. Zabijajcie ich do reszty i pójdźcie. Och. Dobra, no i teraz ich szukaj, no. Dobra, już mi go musi wziąć, już mi go musi wziąć. Dobra. Dobra, jadymy dalej. Dobra, w końcu. Kuźwa, z tym życiem zostać. Nie mogę wierzyć, że jeszcze ich tylu. Dobra. No i na chuj wy mnie wierzysz. Okej.
No. Dobra. Dobra. No i czy... Dobra. Tak, machłem mu w potylicę i go zjebałem. Nie widzę piechoty w ogóle, co za... Aha, jest, dobra. Dobra. A tutaj się pomieszaliśmy teraz. Dobra. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Nie zawadzam wam. Jakaś dama w opałach. Tam są jeszcze te gnidy. <clears throat> Lećcie wy wszyscy pierw. A tam już koni stoją, tak? Dobrze, to ja tutaj... I co? No. Nie, ja muszę jakiegoś konia lepszego kupić. Ja nie umiem nikogo dogonić, wszyscy mi pitają. Dobrze. To nasz chyba. Znaczy takim galopem idzie. No, to by... Tak by, ja czuję, jakbym jechał gdzieś na przejażdżkę, tak? Dzięki. Dobra. Dobra, mamy go. Okej. No kurde, suń się mi, hopie! Następny, kuźwa. <clears throat> Może przy wrogu być, a nie przy mnie, kuźwa. Dobra, jeszcze mamy wciul czasu. O. No trzeba by to grałem w Far Cry'a się. No i no musiał, pedał. Stanąć się przede mną. No. Okej. Tam też nikogo nie widzę. Z wrogich. Tam już dobijają wszystkich. Okej, no tutaj już resztki chyba będą coraz bardziej dobijane. Więc... Tam ile ludzi, ty. Dobra, sami moi. Jak wszyscy jadą w jednym kierunku, czyli to już będzie końcówka bitwy i zaraz będą tutaj ci umarli.
Tak, dzięki, że mnie zatrzymałeś, no zajebiście. Kuźwa, upierdolę ci premię. No na serio tak walczycie z jednym? Wy wszyscy z jednym walczycie? <clears throat> Dobrze, no w końcu, no. Dobrze, ludzie. Ona ma levelowanie, ona też rozmawiaj. Spojrzę na twój mundurek umiejętności. Da mi przywództwo, tutaj co? Zręczność. I damy ci broń jednoręczną, gotowe, nieważne. Rozmawiaj, umiejętności. Chciałbym ci dać siła. I też przywództwo, gotowe. Nieważne. Gotowe. Dziękuję bardzo. To jest oblegane. Już nie jest oblegane, dobra. Więc ja bym tutaj jakoś swoje siły. Dobra, stójcie. 116. Okej, czy możesz jeszcze... Chodźmy do Siege. Ja tutaj sobie... Czyli kto? A ci! 116. Mamy tam jakichś piechurów. Moi drodzy. W dół. Okej. Rekrut. W górę. Okej. Mamy jeszcze 14 tych. Ej. Dobrze, mamy trochę piechoty. To nawet w następnym odcinku sobie tutaj to porobimy. Na razie idziemy tutaj jeszcze do obozu. Obóz, tak. Żołnierzy, piechota. Tak, jak najwięcej. Aha, okej. To teraz strzelców. Okej. Strzelców. Ma.
Nie masz, dobra. Odejdź. Tak, tu mamy ilu? 205, 37 strzelców. Zajebiście tutaj, więc chyba to będzie na tyle w tym odcineczku. Moi drodzy, czemu ten kuźwa na totyk to jest takie przyjebane? Dobra. Ja tutaj będę kończył. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Został dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.